Myśleliście, że sałatę można uprawiać tylko w ogródku? Nic podobnego. Rośliny nie muszą tkwić w ziemi. Mogą rosnąć także w wodzie, pod warunkiem, że rozpuszczono w niej odpowiednie nawozy. Nazywa się to uprawą hydroponiczną. Ta sałata uprawiana jest metodą głębokowodną z wykorzystaniem pływających rozsadników. Brzmi bardzo zawile, ale w rzeczywistości jest to bardzo proste. Zaczyna się od nasion. Pracownicy plantacji sadzą je za pomocą stalowych tac, podłączonych do węża ssącego. Każda taca ma dwieście siedemdziesiąt sześć otworków, do których zostają przyssane nasiona. Na tacy układa się gąbkowy blok z identyczną siatką otworów, zwany oazą. Wystarczy odwrócić tacę, by nasionka powpadały do otworów w oazie. Nasiona pokryte są gliną, która utrzymuje wilgoć, ale też łatwo się kruszy, umożliwiając roślinie wykiełkowanie. W drodze do szklarni nasiona są po raz pierwszy podlewane. Oazy zostają zwodowane w basenie, w którym zawartość tlenu i nawozów jest nieustannie monitorowana. To klucz do hydroponiki. Wody nigdy się nie wymienia. Uzupełnia się tylko to, co wypiły rośliny i co wyparowało. Pierwszego dnia nasiona są często zraszane wodą. Po kilku dniach pojawiają się kiełki i oazy są nawożone. Około czwartego dnia proces kiełkowania jest już zaawansowany. Pierwsze liście pojawiają się mniej więcej siódmego dnia latem i jedenastego zimą. Wtedy przychodzi pora na pierwsze flancowanie. Oaza zostaje rozwałkowana, a siewki przesadzone do styropianowych rozsadników, mieszczących po dwieście osiemdziesiąt osiem roślin każdy. Rozsadniki zostają spuszczone na wodę w basenie szkółce. Trzynastego dnia latem lub dwudziestego zimą sałaty zostają ponownie przeflancowane, tym razem do rozsadników mieszczących tylko po siedemdziesiąt dwie sztuki. Dzięki temu rośliny mają więcej światła i dość miejsca, by wyrosnąć.
Ostatnie flancowanie odbywa się mniej więcej dwudziestego szóstego dnia latem i czterdziestego piątego zimą. Rośliny są przenoszone na rozsadniki mieszczące po zaledwie osiemnaście główek. W tym czasie sałata ma już długie korzenie i trudniej nią manipulować. Sałata trafia do działu produkcji. To ostatnia faza przed zbiorami. Te baseny są znacznie większe, więc do przesuwania rozsadników trzeba używać maszyn. Ta hydroponiczna plantacja produkuje rocznie pięćset główek sałaty na każdym metrze kwadratowym. Prawie pięć razy więcej niż uprawa polowa. Jest też bezpieczniejsza. Nie wymaga stosowania środków owadobójczych i chwastobójczych, a ponieważ sałata rośnie pod szkłem, uprawa nie zanieczyszcza środowiska nawozami. Około czterdziestego piątego dnia latem i siedemdziesiątego piątego zimą sałata jest gotowa do zbioru. Rośliny chłodzi się próżniowo dla przedłużenia trwałości. Zatem, czy jesteście smakoszami sałaty, czy po prostu lubicie ją w bułce z serem, teraz wiecie, skąd ten przysmak trafia na wasz talerz.